Majewska i w imieniu moim oraz całego zespołu galerii chciałam serdecznie Państwa przywitać na otwarciu wystawy Pejzaże realne i zapamiętane Marka Sołowieja. Kuratorem wystawy jest profesor Cezary Taracha. Wernisaż zaczniemy od krótkiej rozmowy artysty z kuratorem, na którą serdecznie Państwa zapraszam, także oddaję już głos.
Dziękujemy za powitanie, zapowiedź tej naszej rozmowy. Dzień mikrofon działa?
Także jeśli Państwo pozwolą, tak, to my możemy spocząć sobie tak na fotelach.
Działa ten mikrofon?
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, nazywam się Cezary Taracha. Pracuję w Katedrze Świata Hiszpańskiego w Katolickim Uniwersytecie Lubelskim Jana Pawła II. A dlaczego Marek poprosił mnie tutaj o to, abym pełnił funkcję kuratora tej wystawy? Dlatego, że znamy się od ponad 20 lat. Organizowaliśmy wspólnie różne przedsięwzięcia związane właśnie z promocją twórczości Marka, również na gruncie hiszpańskim. Także jest to taka, wydaje mi się, przyjaźń długa, ugruntowana. Ja muszę powiedzieć, że cenię niezwykle twórczość Marka, artystyczną, plastyczną, więc z wielką przyjemnością przyjąłem to zaproszenie. Przyjechałem tutaj do Lublina, z Lublina do Warszawy razem z profesorem Pablo de la Fuente, kolegą z Katedry Świata Hiszpańskiego. I proszę Państwa, przechodząc teraz już do tej dzisiejszej wystawy, z tego co wiem, jest tutaj taki zwyczaj, że kurator rozmawia z artystą, prawda? Więc ja chciałem najpierw zapytać Ciebie, Marku, co zachęciło Cię, co było taką inspiracją do przygotowania właśnie tej wystawy, która dzisiaj jest tutaj inaugurowana?
Serdecznie witam Państwa <clears throat> na tej mojej wystawie. Tytuł tej wystawy Obrazy realne i obrazy zapamiętane. Ten zestaw, ta kolekcja, którą tutaj pokazuję, jest taką jakby ponowną próbą powrotu do natury. Zresztą w moim przypadku, w mojej twórczości zawsze się odnosiłem do natury, bo uważam, że tam są zawsze jakieś dobre pomysły na dobrą sztukę. Tutaj ten mój sposób patrzenia na pejzaż, ten realny, jest taki nawet dosłowny. Tutaj pokażę za chwilę Państwu przykłady obrazów, które są namalowane w plenerze, co dzisiaj jest już raczej rzadkością. Często obrazy powstają w pracowni na bazie szkiców czy fotografii. Ja doszedłem do wniosku, że fotografia też jest jakimś uproszczeniem już wybranego obiektu do malowania, bo obiektyw jest jakby takim okiem, który wprowadza pewną syntezę w wybranym fragmencie. Natomiast jak się jest bezpośrednio w plenerze, kiedy się czuje powiew wiatru i ten śpiew ptaków, czy szum rzeki, czy zapach kwiatów, wtedy to odbieranie tego otoczenia jest zupełnie inne i w tym momencie te emocje, które w sobie posiadam, jakby nabierają innego temperamentu, są bardziej Takie autentyczne moim zdaniem, bardziej jestem uczulony na działanie światła, na działanie przestrzeni i to powoduje też to, że jakoś tak wewnętrznie jestem bardziej spokojny, bo jednak natura ma taki wpływ. Każdy z nas w pewnym momencie potrzebuje pojechać do lasu albo wyjść za miasto, żeby odpocząć. Ja natomiast w tym przypadku wybrałem się za miasto, żeby poszukać ciekawych, interesujących motywów i taką jakąś, ta wystawa jest pewną refleksją moją też nad miejscem współczesnego człowieka, między innymi mówię o sobie, jak to jest z tymi obrazami dzisiaj, bo tych obrazów mamy na co dzień masę, czy to w naszych smartfonach, czy w innych mediach. Ciągle gdzieś zderzamy się z obrazem, prawda? Czy ten obraz jest prawdziwy, czy nie, to jest kwestia jakby jeszcze do zbadania. Najczęściej tego nie analizujemy. Natomiast bezpośredni kontakt z miejscem, który chcesz namalować albo który chcesz odczytać, jakoś przeżyć, kiedy właśnie jest on w obrębie twojego wzroku, nawet dotyku, jest moim zdaniem czymś wyjątkowym i postanowiłem wrócić właśnie do natury, żeby szukać tam ponownie inspiracji. I jak Państwo zauważycie, tutaj są obrazy, które autentycznie mają tą perspektywę malarstwa, czyli są to takie, powiedzmy, powrót taki do warsztatu, powiedziałbym, akademickiego niemalże, ale też są obrazy te właśnie zapamiętane, które też już nie są budowane bezpośrednio w terenie, w plenerze, tylko są jakby malowane już w pracowni i troszeczkę bardziej jakby syntetyczne, bardziej takie zmysłowe, ale w oparciu o to doświadczenie w bezpośrednim kontakcie z naturą. I myślę, że to jest takie też w tym przypadku postawiłem sobie takie zadanie, że to przesłanie też kieruję do odbiorcy, bo myślę, że takie właśnie jakieś spojrzenie w inny sposób, bardziej refleksyjny na pejzaż, w takim bezpośrednim kontakcie z nim też dobrze wpływa na kondycję współczesnego człowieka. Także to jest ten jakby ta inspiracja do zbudowania tej kolekcji, którą tutaj dzisiaj Państwu pokazuję.
Marku, tak, przykłady pejzażu, prawda, z różnych stron, z różnych okolic Polski, ale nie tylko, ale też myślę, że byłoby interesujące dla osób, które dzisiaj przyszły na ten wernisaż, gdybyś nam powiedział kilka słów na temat technik, które stosujesz, bo wiemy, że jesteś przede wszystkim pastelistą, ale przecież nie tylko, różne techniki są ci, prawda, bliskie i tutaj na tej wystawie też używasz.
No, warsztat malarski jest ciągle rozwijany przeze mnie, mogę powiedzieć w ten sposób, i eksperymenty też stosuję, ale w tym przypadku tutaj, tych obrazów, one są w większości w technice olejnej, na miękkich i twardych podkładach, ale tutaj, proszę Państwa, w centralnym punkcie jest taki temat wrzosowiska, to są takie motywy z Roztocza. Ja chcę powiedzieć, że kraina Roztocza, która otacza Zamość, gdzie się urodziłem, jest przepiękną krainą, gdzie można spotkać wyjątkowe miejsca. I ten temat wrzosowiska, który jest tutaj w centralnym punkcie, on jest wykonany w technice pastelu olejnego. Ja w zasadzie w pastelu olejnym zacząłem pracować gdzieś już od 2000 roku. Były takie czasy i takie moje wyjazdy plenerowe do artystów w środowisku krakowskim. Tam były organizowane plenery. Tam powstało takie stowarzyszenie ogólnopolskie pastelistów, później dosyć prężnie działające, były tak zwane duże przeglądy, biennale grafiki i pastelu współczesnego, w których to uczestniczyli artyści w zasadzie z całego świata. Także to wydarzenie miało bardzo duże takie zaplecze artystyczne, bardzo duże zainteresowanie. I tam jakby można powiedzieć, że ponownie wróciłem do tej techniki i więcej obrazów wykonuję jednak w technice pastelu. Jeżeli rozmawiamy o pastelu, to więcej obrazów wykonuję w technice pastelu olejnego niż suchego, chociaż suche pastele też używam. I chcę Państwu powiedzieć, że jest niezwykle trudna technika, bo w tej technice jest tak, że jeżeli już położysz plamę w suchym pastelu, to już tego koloru nie zmienisz, bo ta technika to tak jak w akwareli, że nie da rady jakby przemalować, zmienić. Natomiast techniki olejne czy akrylowe mają to do siebie, że można jakby zmienić obraz, radykalnie zmienić kolor, przemalować, tak powiedziałbym krótko. Natomiast w technice pastelu tego się nie da zrobić. Także tutaj trzeba mieć pewne doświadczenie i jakby koncepcja obrazu powinna być już wypracowana wcześniej w jakichś przemyśleniach, chociaż w czasie procesu twórczego to nie jest tak, że już ten początkowy zamysł obrazu, czy kompozycja, czy jakaś wizja, którą gdzieś tam sobie opracowałem, czy w szkicu, czy w głowie, to ona nie zawsze się sprawdza, bo w trakcie pracy przychodzą jakieś nowe emocje, Pojawiają się nowe jakieś problemy, czy zainspiruje cię jakiś fragment obrazu, który podpowiada ci dalszą drogę pracy nad płótnem, czy nad kartonem, czy tekturą. Także tutaj nie ma czegoś takiego, przynajmniej w moim przypadku, że ja jakby już tak od początku do końca jestem pewien, co ja zrobię. Chociaż w niektórych przypadkach jest tak, i tu są takie przykłady, na przykład te maki, które tutaj zbudowałem, te takie bardzo ekspresyjne, czerwone. Kiedyś. Zresztą tutaj tematy maków jakby powtarzają się, to jest taki charakterystyczny motyw pejzażu polskiego, chociaż nie tylko. I te maki, o których teraz mówię, to jest... Ja tak jak idąc gdzieś tam spotkałem, miałem w ręku taki delikatny kwiatek tego maku. On taki był chwiejny, taki był bardzo zwiewny i tak mnie zauroczył, że zrobiłem takie zbliżenie. Bardzo szybki, taki ekspresyjny obraz, który by wyszedł mi, można powiedzieć, od razu. Chyba jakoś tak ta moja wrażliwość na kolor, na delikatność tego maku spowodowała taką jakąś emocję, która pozwala mi ten obraz doprowadzić stosunkowo szybko do końca. Ale najczęściej jest tak, że obraz nie buduję tak za jednym posiedzeniem, nazwijmy to, tylko to jest proces, bo jest tak, że obraz uważam za skończony, ale zobaczę go za 2 dni i sądzę, że trzeba go ponownie malować. Także u mnie nie ma tak, że jest temat zamknięty jednego dnia, tylko ja do obrazu podchodzę kilkakrotnie. Najczęściej maluję kilka obrazów jakby równolegle, później jedne zostawiam, drugie biorę na sztalugę, także to tak bardzo różnie wygląda. Też to zależy od mojego jakby nastroju. Każdy z nas ma jakieś nastroje. Częściej mu się chce pracować, częściej się nie chce pracować, więc raz jest taki, raz jest inny. Także tak samo jest i ze mną. No i dlatego tak to technicznie wygląda.
A powiedz mi, Marku, dlaczego ukochałeś szczególnie technikę pastelową? Bo ty jesteś znanym pastelistą w Polsce, należysz do Stowarzyszenia Polskich Pastelistów, wiele nagród, Grand Prix w różnych konkursach właśnie za prace wykonane w tej technice. Co jest takiego szczególnego w pastelu?
No bardzo się kurzy przy pastelu, muszę powiedzieć. Ale to, bo duże formaty jak się robi w suchym pastelu, proszę Państwa, to nawet trzeba robić w masce takiej od pyłu, bo jednak kurz jest potworny. Ale ona ma, papiery do pastelu mają swoją taką strukturę, mają taką fakturkę i pociągnięcie tego koloru, tej kredki po kartonie, no daje niesamowitą taką przyjemność i taką nie tylko manualną, ale taką wizualną. Doskonałe efekty wychodzą, bardzo takie, wygląda, że są spontaniczne, ale one są w sumie zamierzone, są bardzo takie świeże To nie są takie przemalowane, przegadane, jakby przerobione, nie są takie martwe w płaszczyźnie. Ten karton jakby przechodzi przez tą farbę, ta pastel tak jakby oddycha, podobnie jak mówię z akwarelą jest. Natomiast pastel olejny to jest kredka taka tłusta, ona jest już bardziej trwała, nie trzeba jej zabezpieczać. Chociaż ja na przykład nie lubię suchej pasteli fiksować, dlatego że wtedy ten kolor ciemnieje troszeczkę i lepiej ją zostawić w takim oryginalnym stanie, chociaż ona wtedy jest mniej trwała. Natomiast pastel ten olejny to jest kredka tłusta, ona już bardzo wyraźnie jest, ma dużą przyczepność do płaszczyzny. No i też jest taka bardzo sympatyczna, bo jest taka tłusta, ona bardzo ładnie się rozkłada na kartonie czy na tekturze. Można też się na płótnie, ja znam artystów, którzy pracują na płótnie w pastelu olejnym, także też daje bardzo dużo możliwości i jak się ją pozna dokładnie w łączeniu barw, taki miks wychodzi, tak jak w gamie kolorystycznej w farbach olejnych czy akrylowych, tak i tam można pewne rzeczy uzyskać w bardzo interesujący sposób. A ponadto kiedyś zrobiłem taki eksperyment, że kredka olejna, ta pastelowa jest rozpuszczalna w oleju lnianym, więc ona jakby przybiera taką konsystencję bardzo gęstej masy i szpatą można nawet nałożyć na powierzchnię obrazu czy kartonu. Także ona ma takie bardzo ciekawe możliwości techniczne i myślę, że ona przeżywa swój taki rekonesans w tej chwili, renesans, przepraszam, renesans w twórczości wielu artystów, bo stowarzyszenie, nawet niedawno tutaj na Mazowieckim Domu Artysty Plastyka była bardzo duża wystawa właśnie środowiska związanego ze stowarzyszeniem. Chyba nawet ta wystawa jeszcze trwa. A być może, że już nie, gdzieś w tym jeszcze, w ubiegłym tygodniu byłem na tej wystawie. Także zachęcam na wystawy pastelowe. Są bardzo takie przyjazne, bym powiedział, taki mają bardzo fajny odbiór przez właśnie swoją specyfikę tego nakładania. Dużą wrażliwość trzeba mieć, żeby pracować w tej technice, bo inaczej się ją, tak jakbym powiedział kolokwialnie, zamęczy. W tym sensie, że ona przestanie jakby być efektowna i świetlista.
To bardzo ciekawie powiedziane, maestro odsłonił nam pewne tajniki, prawda, tej techniki pastelowej. A ja pozwolę sobie, proszę Państwa, powitać jeszcze, jest z nami pani Alicja Irene Falkowski, ambasador Republiki Argentyny w Polsce, która zaszczyciła dzisiejszy wernisaż swoją obecnością.
Bardzo dziękuję za zaproszenie. Dobry wieczór Państwu.
Dzień dobry, dobry wieczór, pani ambasador.
Dziękuję. Zapraszamy.
Zapraszamy do
Także tutaj pewne lata doświadczenia, eksperymentów i takiego jakiegoś upartego wysiłku doprowadzają do pewnych efektów.
Dobrze.
To tak może nawet nie talent czyni mistrza, co właśnie praca. Bo talent trzeba mieć, wiadomo, ale przede wszystkim praca, praca i praca daje efekt.
Tak, to jest też jeden z tych twoich rysów osobowościowych, które ja podziwiam i bardzo cenię. Ta niezwykła pracowitość, ta nieustanna dążność do tego, aby doskonalić, prawda, ten swój warsztat. Mówiliśmy troszkę o stronie formalnej, ale też od strony takiej koncepcyjnej. Ty bardzo lubisz wypowiadać się w cyklach tematycznych, w cyklach obrazów. Mógłbyś kilka słów na ten temat powiedzieć? Dlaczego właśnie tak?
No więc rzeczywiście pracuję w cyklach malarskich i w zasadzie przygotowując wystawę robię ją na określony temat. Miałem taki cykl, który zacząłem już dosyć dawno, który zatytułowałem Zdeterminowani naturalnym stanem rzeczy. To jest taki dosyć <laughs> złożony tytuł, ale sądzę, że zawsze aktualny, bo w tym cyklu obrazów jakby podejmowałem próbę takiej egzystencji człowieka, czyli jego jakby takiego bytu, jego poszukiwania wartości, poszukiwania autorytetów, odnalezienia się jakby w swoim środowisku, takich bolączek codziennych i nie tylko, gdzie się pojawiały różne problemy społeczne, komunikacji międzyludzkiej. Także to był taki temat, w którym pojawiały się formy bardziej figuratywne, ale zinterpretowane w sposób syntetyczny. Tam wykorzystywałem nawet swój profil jakby w tych niektórych kompozycjach. No ten cykl nadal jest jakby aktualny i myślę, że będzie dalej prowadzony. Drugi miałem taki cykl zatytułowany Obrazy z cyklu Pejzaż Polski, ale on właśnie nie był